Powrót programu Taniec z gwiazdami na antenę Polsatu zbliża się wielkimi krokami. Od kilku miesięcy media nie przestają spekulować na temat nadchodzącej edycji, a w najnowszym wywiadzie Krzysztof Ibisz zdradził, że nie tylko on, ale także wielu innych polskich celebrytów ma chrapkę na polityków w roli uczestników. I choć mogłoby się wydawać, że to odważny krok, to historia programu pamięta już występy kilku posłów, którzy zaskoczyli widzów swoimi umiejętnościami tanecznymi. Już teraz wiadomo, że kolejna, 30. odsłona Tańca z Gwiazdami wystartuje jesienią tego roku, a więc możemy spodziewać się prawdziwego show. Program, który zadebiutował w Polsacie 17 lat temu, cieszy się ogromną popularnością. Wśród tanecznych gwiazd, które wezmą udział w tej edycji, wymienia się takie nazwiska jak Ewa Minge, a także potencjalne uczestnictwo Lanberry oraz Aleksandry Sikory. Z okazji nadchodzącego sezonu, Krzysztof Ibisz, znany z prowadzenia programu, obiecał widzom wyjątkowe nazwiska, które z pewnością zaskoczą. W rozmowie z redakcją Faktu przyznał, że nie chciałby brać udziału jako uczestnik, ale jednocześnie nie ukrywał, że z zainteresowaniem obserwuje potencjalną listę uczestników, w której ma się znaleźć wielu znanych polityków. W kontekście polityków warto wspomnieć o Mai Sablewskiej, która już odmawiała uczestnictwa w tanecznych zmaganiach, nie kryjąc, że niektórzy z jej kolegów po fachu planują zasiąść na tanecznym parkiecie. W szóstym sezonie programu, który miał miejsce w roku 2007, także mogliśmy podziwiać osobowości z kręgów politycznych, jego szanowne grono wzbogacił M. In. Krzysztof Bosak, obecny lider Konfederacji, oraz Sandra Lewandowska, jeszcze wtedy znana jako seksbomba samoobrony. W nadchodzących edycjach programu Taniec z Gwiazdami gościnnie występowali również politycy, w tym Anna Kalata, była minister pracy i polityki społecznej, która stała się znana dzięki spektakularnej metamorfozie. W taneczne kroki wkrótce wkroczy także Jagna Marczułajtis-Walczak, znana snowboardzistka, która w 2011 roku zadebiutowała w Sejmie. Do tej pory Polsat zapraszał do tańca głównie polityków związanych z wcześniejszymi rządami. W jednym z odcinków wystąpił Leszek Miller, były premier z socjalistycznym zacięciem, któremu towarzyszyła jego wnuczka Monika Miller. Niezapomnianym momentem był również występ Tomasza Zimocha, znanego prezentera sportowego, który kilka lat po udziale w Tańcu z Gwiazdami postanowił zająć się polityką. Zadziwiające jest, jak Taniec z Gwiazdami ewoluował na przestrzeni lat, wciąż przyciągając uwagę widzów, wprowadzając nowe twarze i zaskakując nietypowymi uczestnikami. Tak więc, z niecierpliwością czekamy na ogłoszenie pełnej listy uczestników i mamy nadzieję na wiele emocjonujących występów.